Weźcie sobie teraz wdech i wydech nosem, ale taki absolutnie normalny. W ogóle nic nie kombinujcie. Możliwe, że nikt inny nie oddycha tak jak wy. Na taki trop, czyli na myśl, żeby identyfikować ludzi nie tylko po DNA, odciskach palców czy tęczówkach, ale też po sposobie, w jaki oddychamy, wpadli naukowcy, którzy w zeszłym miesiącu opisali wyniki swoich badań w tej pracy. Ochotnicy w tym badaniu nosili przez 24-godzinne odcinki urządzenie, które monitorowało to, jak oddychają nosem, tak bardzo dokładnie, i okazało się, że na podstawie takiego 24-godzinnego rejestru badacze byli w stanie identyfikować ludzi z prawie 97% skutecznością. Czyli taki nasz wzorzec oddechowy okazuje się być bardzo indywidualny i jednocześnie też pozostawał dość stabilny w czasie. A co więcej, wzorce oddechowe mogą chyba odzwierciedlać nasze stany fizjologiczne i psychiczne. Na przykład okazało się, że cykl oddechowy, zwłaszcza kiedy śpimy, koreluje z BMI oraz że istnieje związek między tym, jak ten wzorzec oddechowy wygląda, a poziomem depresji i lęków. Zafrapowało mnie to badanie, bo ja przez wiele lat miałam sama problemy z oddychaniem, które tak mi się wydaje, że potęgowały we mnie właśnie niepokój czy lęk, więc jestem w stanie absolutnie uwierzyć w to, że sposób, w jaki oddychamy, może być niebagatelny. Na przykład ostatnie dni były dla mnie wyjątkowo stresujące i zauważyłam, że więcej w takich dniach na przykład ziewam, albo wzdycham, albo częściej mam taką potrzebę, żeby tak wiecie, po prostu zachłysnąć się powietrzem. Wydawałoby się, że oddech to jest tak, nie wiem, pierwotna, podstawowa, basicowa rzecz wręcz, że będziemy o niej wiedzieć już wszystko, a kurde, okazuje się, że nie. Życzę Wam oddechu pełną piersią. Trzymajcie się, bye bye!